Spacery z naszym pupilem w wysokich temperaturach mogą okazać się śmiertelnie niebezpieczne. Zapewnienie mu dostępu do bieżącej wody nie wystarczy. Jeżeli wyprowadzasz psa na spacer, to musisz obejrzeć ten materiał, by dowiedzieć się, jak chronić swojego zwierzaka przed upałami. Przede wszystkim zdejmij psu kaganiec. Kaganiec bardzo utrudnia ziajanie, czyli naturalną formę obniżania temperatury ciała zwierzęcia. Dlatego ściągajmy psu kaganiec za każdym razem, kiedy jest to możliwe i pozwólmy mu swobodnie oddychać. Kiedy upał wyjątkowo daje się we znaki, zrezygnujmy z zakładania kagańca naszemu pupilowi, ponieważ pies nie może swobodnie się napić czy ochłodzić się. Szczególnie niebezpieczne są te metalowe, które bardzo szybko się nagrzewają, oraz kagańce weterynaryjne, które jak taśma oplatają pysk zwierzęcia, skutecznie uniemożliwiając wentylację. Unikaj spacerów w upale. Latem zrezygnujmy z długich spacerów w południe. Długość spaceru dostosujmy do panujących warunków atmosferycznych i temperatury powietrza. Gdy upały wyjątkowo dają się we znaki, wybierzmy się na dwór wczesnym rankiem czy późnym wieczorem, gdy temperatura jest mniej dokuczliwa dla naszego ulubieńca. W ciągu dnia pozwólmy psu załatwić swoje potrzeby fizjologiczne, jednak nie zachęcajmy do nadmiernego wysiłku czy męczącej zabawy. Wybierzmy spokojne zabawy w tropienie, wykorzystując maty węchowe czy zabawki wypełnione smakołykami. Wybieraj zacienione miejsca. Wybierając się na spacer z psem, unikajmy otwartych przestrzeni, bardzo nasłonecznionych miejsc, nagrzanych chodników i ulic. Wybierajmy zacienione miejsca, spacery w lesie czy odpoczynek na plaży pod parasolem. W cieniu drzew, z dostępem do świeżej wody, z możliwością schłodzenia się np. w jeziorze. Pozwól psu na odpoczynek. W upalne dni psy szczególnie potrzebują czasu i miejsca na odpoczynek. Dobrym rozwiązaniem może być łazienka, najczęściej wyłożona chłodnymi płytkami, gdzie pies będzie mógł się zrelaksować i zregenerować siły. Nigdy nie zostawiaj psa samego w samochodzie. Samochód nagrzewa się niezwykle szybko, szczególnie gdy jest bezchmurne niebo. Nawet jeżeli zostawimy uchylone okno, wewnątrz robi się niemiłosiernie gorąco w ciągu kilku chwil. Pies pozostawiony w samochodzie nie ma możliwości schłodzić się przez dyszenie i poduszki na łapach z powodu braku cyrkulacji powietrza. Dlatego nigdy nie zostawiamy psa w zamkniętym samochodzie w pełnym słońcu. Dbaj o skórę i sierść zwierzęcia. Wbrew pozorom, strzyżenie psów na krótko wcale nie jest najlepszym rozwiązaniem na lato. Sierść stanowi doskonałą izolację przed ciepłem, istotna w tym przypadku jest właściwa pielęgnacja. Dlatego warto pamiętać o regularnym wyczesywaniu i pozbywaniu się martwego podszerstka. Jedynie włosy na brzuchu czy pod pachami można nieco skrócić, aby zapobiec nadmiernemu kołtunieniu się. Właściciele psów pozbawionych sierści powinni zadbać o ochronę przeciwsłoneczną. W tym celu warto udać się do sklepu zoologicznego i zakupić specjalny krem z filtrem dla psów.
Kremy przeznaczone dla ludzi nie nadają się dla naszych pupili. Schładzaj psa! Nasz pies jest miłośnikiem pływania? Koniecznie zabierzmy go nad wodę. Można pomyśleć także o dmuchanym basenie czy zraszaczu, które mogą być wspaniałą rozrywką dla naszego pupila. Zadbajmy jednak o optymalną temperaturę wody, aby nie była zbyt lodowata, ponieważ może spowodować szok termiczny u naszego zwierzaka. Jeżeli nasz pies unika wody jak ognia, nie zmuszajmy go na siłę. Ochłodźmy go, zwilżając chłodną wodą nogi i głowę zwierzęcia. Dobrze sprawdzą się także włączone wiatraki, klimatyzacja czy otwarte okna. Pamiętajmy jednak, aby nie przesadzić ze zbyt dużym przeciągiem. Długotrwała ekspozycja na słońcu naszego pupila może skończyć się dla niego przegrzaniem lub udarem cieplnym. Dlatego pamiętajcie, dbajcie o swoje psy.